Cześć, z tej strony Maniek, a to jest FIFA trzynaście. Ten filmik będzie swoistą zapowiedzią nowej serii, którą będę, będę prowadził na moim kanale. Będzie to seria związana z trybem FIFA Ultimate Team, w skrócie F U T. Myślę, że jest to najciekawszy tryb na pewno w FIFA, FIFA trzynaście, tryb online. Będę grał mecze, będę je nagrywał, no i te najciekawsze sytuacje będę, będę przedstawiał, będę komentował. No i na początek zagramy sobie Puchar Złoty. Myślę, że, że na początek będzie to dobra, e, takie dobre przetarcie przed, przed ligowymi zmaganiami, być może jakieś inne turnieje. I przedstawię wam skład, którym będę, będę grał. To jest, to jest właśnie mój skład. Widzicie, ocena średnia to jest osiemdziesiąt jeden, po prawej stronie macie pokazane. No i od bramki zacznijmy. A więc Artur Moraes, po lewej stronie Maxwell, dalej w środku obrony Dante, André Dias, po prawej stronie obrony Mario Fernandes, no i skrzydłowi ofensywni Danilo Dias po lewej stronie i Carlos Eduardo po prawej, defensywni pomocnicy to Luis Gustavo i Fernando, któremu muszę kontrakt kupić. No i cofnięty napastnik to Wagner Love, a, w a z y, wysuniętym napastnikiem jest Wellington. Bardzo szybki napastnik, polecam go, szczególnie y, tym, którzy lubią grać z kontry, lubią grać tak naprawdę dynamicznie, szybko. No i ławka rezerwowych. Y, no i właśnie chyba się zdziwicie, bo jest ona silniejsza od tej, od tej, od tego składu, który, który jest na, wyznaczony przeze mnie. Gram dla, tak dlatego, bo wymieniam te składy po to, żeby wymieniam tych zawodników, żeby kondycja mi się od, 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 odświeżała i żeby nie trzeba było tam szaleć z tymi kartami kondycji. Składam jeden skład na jeden mecz, na następny drugi i tak, i tak wymieniam. A więc zawodnicy z ławki: Julio Cesar, Felipe Luis, Dede, Felipe Melo, Kaka, Alessandro Pato, Jonas, Rafael, David Luiz, Lucas Ramirez i jeszcze Wellington Nem. Też bardzo szybki napastnik. To jest mój skład. Tym składem będę grał na pewno w tym Pucharze Złotym, który sobie zaczniemy. I myślę, że już w, ty, w lidze, no już wcześniej awansowałem jakiś czas temu do, do, do pierwszej ligi, także zacznę od pierwszej ligi, natomiast będę chciał po prostu wygrać ją. Eee, tak, żeby, żeby zdobywać kolejne monety, kolejne doświadczenia i żebyście mieli, mieli mnóstwo emocji i obiecuję, że będziecie, będziecie zadowoleni z tego, co, co, co zobaczycie od, od przyszłego odcinka. No dobrze, zapowiedziałem, także zapraszam do, do serii, którą będę prowadził. A to byłem ja, Maniek. Cześć.